Przed wylotem wspominał pan, że to będzie najważniejszy, jeden z najważniejszych szczytów NATO w ostatnich latach. Czy teraz może po szczycie może pan to potwierdzić?
To już jest pewne, zwiększamy wydatki do pięciu procent jako cały sojusz. To jest historyczna decyzja. Ona jest największym wzrostem w historii funkcjonowania NATO. Wracamy de facto do tego, co nie było naszym udziałem, bo działo się w czasach zimnej wojny, ale do takich zbrojeń na tą skalę, jaką sojusznicy ówcześni w Sojuszu Północnoatlantyckim realizowali, gdy był jeszcze Związek Radziecki. Więc widać, że zagrożenie, o którym my mówimy od lat, zagrożenie ze strony Rosji jako bezpośrednie zagrożenie dla bezpieczeństwa państw NATO i odpowiedzialność, jak przeciwdziałać temu, jak odstraszyć, została wzięta do serca przez wszystkich uczestników nie tylko szczytu, ale i sojuszu.
Choć droga nie była do tego najłatwiejsza, Hiszpania w pewnym momencie zgłosiła obiekcje, które jednak udało się przez.
Gdyby rok temu ktoś powiedział, że będzie pięć procent, jak osiem czy dziewięć państw nie spełniało dwóch, no to by nie uwierzył, uznałby, że trzeba się udać do specjalisty. A stało się to możliwe. Pół roku temu jeszcze było to niemożliwe. Na pewno rola prezydenta Trumpa jest bezsprzeczna w osiągnięciu pięciu procent.
Teraz pytanie, w jakim tempie będą te wydatki zwiększane? Czy tutaj widzi pan jakąś rolę dla Polski, żeby obligować, dopingować sojuszników?
Pierwotna propozycja była bardziej atrakcyjna niż ta, która została przyjęta. To miało być dwie dziesiąte procent rocznie w najbliższych latach, żeby przynajmniej osiągnąć te trzy i pół procent twardych wydatków, bo ta pięć procent jest podzielona na trzy i pół zakupów sprzętu, tak to nazwijmy, twardych wydatków militarnych i półtora procent na cyberbezpieczeństwo, infrastrukturę, mobilność militarną. Ważne rzeczy, więc to wszystko składa się w, w pewien cały sens. My wzywaliśmy do szybszego wydatkowania, uważaliśmy, że nawet nie trzydziesty piąty, trzydziesty drugi, ale trzydziesty rok to jest ten czas, kiedy powinniśmy osiągnąć ten cel pięciu procent. To samo mówią państwa bałtyckie, państwa nordyckie. Skończyło się na trzydziestym piątym roku. Jest to wielki sukces, ale trzeba pilnować, żeby te środki nie szły w ostatnich latach, tylko już od najbliższego roku.
A na ile to jest ważne z takiej naszej regionalnej perspektywy i z perspektywy, mam na myśli plany obronne, na to te regionalne plany obronne, na ile to jest istotne dla nas?
Wypełnienie planów regionalnych jest możliwe tylko wtedy, kiedy wszyscy sojusznicy się składają na te plany, znaczy dają swoje siły, deklarują swoje zdolności do wypełnienia tych planów. Im więcej będą wydawać, tym łatwiej osiągniemy wypełnienie planów regionalnych. To jest absolutnie system naczyń połączonych. To jest najlepsza wiadomość dla Polski, że nie tylko państwa ze wschodniej flanki NATO wydają więcej, Ale państwa oddalone zwiększają swój potencjał obronny, czym bezpieczniejsza jest Polska.
Mhm. To był bezsprzecznie najważniejszy punkt tego szczytu, ale zajmowaliście się Państwo także innymi rzeczami. Cóż jeszcze?
Bardzo dużo spotkań bilateralnych. Przed chwilą w sali, w której jesteśmy, zakończyło się spotkanie bilateralne z wicepremierem, ministrem obrony Australii. Dobra informacja. Samolot wczesnego rozpoznania będzie już w drugiej połowie tego roku, australijski, ze stoosobowym personelem naziemnym i oczywiście z pilotami, z obsługą. Będzie stacjonował w Polsce, będzie chronił polskiej przestrzeni powietrznej, będzie służył dla naszych sojuszników. F trzydzieści pięć z Norwegii znów wracają do Polski i przedłużona została decyzja i obecność przez to baterii Patriot niemieckich na lotnisku w Jasionce. Mamy zabezpieczenie na ten rok i też przed chwilą rozmawiałem z generałem Cavolim, głównodowodzącym sił sojuszniczych w Europie, który potwierdził, że początek przyszłego roku już też jest zabezpieczony, więc bardzo dobre decyzje zwiększające bezpieczeństwo tu i teraz. Nie czekamy na zwiększone wydatki na pięć procent, tylko tu i teraz mamy większy wkład sojuszniczy.
Na koniec chciałbym pana zapytać o, o tę sytuację na Bliskim Wschodzie. Pan wspominał, że to nie jest w agendzie NATO, natomiast pewnie gdzieś ten temat się pojawił, czy istotnie się pojawił?
Pojawił się, pojawił się w wielu rozmowach, pojawił się w tych działaniach, które powinny być podjęte. Również dotyczyło one i pokoju pomiędzy Izraelem a Iranem. To się udało osiągnąć, to jest sukces. Stany Zjednoczone w błyskawiczny sposób, można powiedzieć, zadziałały, bo to była ich odpowiedzialność główna. Ale też jest temat bezpieczeństwa w strefie Gazy. Nie tylko pomocy humanitarnej, ale zakończenia tego, co tam się dzieje. To jest, myślę, że bardzo ważne też dla wielu osób w Polsce i w Europie. To, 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 te tematy były poruszane.
Mamy zwiększone wydatki na obronność, to ważne w kontekście Polski, ale panowie wspominaliście, że to jest też taki widomy znak tego, że Europa się przebudziła.
Wszyscy widzą zagrożenie i rozumieją zagrożenie rosyjskie. To powoduje mobilizację całego Zachodu, mobilizację instytucji Zachodu. NATO dzisiaj fantastyczny wynik, pięć procent w ciągu dziesięciu lat. Niektóre kraje chcą osiągnąć go dużo wcześniej, w dwudziestym dziewiątym, trzydziestym dziewiątym, w dwudziestym dziewiątym, trzydziestym roku, ale z drugiej strony Unia Europejska, która wykorzystuje swój największy atut i swój największy potencjał, czyli politykę gospodarczą, aby wzmocnić przemysł obronny i aby umożliwić państwom członkowskim Unii Europejskiej, które są przecież także członkami NATO, aby wzmocniły swój potencjał wojskowy, aby wzmocniły swoje zdolności dokładnie w taki sposób, jak oczekuje tego NATO. A więc dzisiaj mamy do czynienia z czymś, co kiedyś wydawało się mało realne, a więc z pełną synergią NATO i Unii Europejskiej. Unia Europejska wspiera NATO, aby NATO mogło wzmocnić zdolności obronne, siłę militarną NATO, abyśmy byli bezpieczni, abyśmy mogli odeprzeć czy też odstraszyć Rosję.
Choć wydawało się, że po objęciu urzędu przez prezydenta Trumpa ta współpraca na linii NATO Unia Europejska wcale nie jest taka oczywista.
To prawda, ale dzisiaj nawet gdy słyszymy przywódców Francji mówiących o suwerenności strategicznej Europy względem Stanów Zjednoczonych, słyszymy zupełnie inny kontekst, tak, że to ma być europejski filar NATO współpracujący ze Stanami Zjednoczonymi. I to jest też wielka przemiana, która dokonała się w ostatnim czasie. To już nie jest tak, że Europa ma być w jakikolwiek sposób konkurencyjna względem Stanów Zjednoczonych, ale ma wzmocnić NATO i wspólnie z Amerykanami ma realizować plany regionalne, które są istotą funkcjonowania NATO.
Mhm. A na ile ten szczyt potwierdził, że ten sojusz jednak pozostanie trans, transatlantycki, pozostaje transatlantycki?
A to jest niebywale ważne, dlatego że mieliśmy szereg różnych wypowiedzi wcześniej po stronie europejskiej, po stronie amerykańskiej, które mogły stworzyć wrażenie, że NATO dochodzi do pewnego momentu, w którym no, tak naprawdę albo to będzie NATO z Amerykanami, albo to będzie NATO europejskie. Dzisiaj już nie ma żadnej wątpliwości. Z jednej strony państwa europejskie, także te najbardziej wnoszące, postulujące tą autonomię strategiczną względem Stanów Zjednoczonych, takie jak, jak Francja, są za tym, żeby to był właśnie sojusz transatlantycki. Z drugiej strony mamy potwierdzenie bardzo silne wczoraj ze strony sekretarza Hegsetha, sekretarza Rubio, a dzisiaj ze strony samego prezydenta Trumpa, że Stany Zjednoczone wypełnią swoje zobowiązania wewnątrz NATO i są do tego przywiązane. A więc mamy z dwóch stron potwierdzenie tego transatlantyckiego charakteru NATO. I jest jeszcze jedna rzecz. Otóż wszyscy mamy świadomość, że podstawą siły militarnej jest siła gospodarcza, siła przemysłu obronnego. I dzisiaj w NATO mówimy o współpracy przemysłów obronnych w formule transatlantyckiej. Nie chodzi tutaj o odwracanie się przemysłu obronnego europejskiego od Stanów Zjednoczonych. Odwrotnie, chodzi o synergię pomiędzy przemysłem amerykańskim i europejskim. I chcę przypomnieć, że to Polska, to, to my, to premier Kosiniak-Kamysz podczas swojego spotkania z sekretarzem Hegsethem na początku tego roku przedstawił dokładnie taką wizję, którą my już realizujemy od samego początku, czyli polsko-amerykański joint venture w Polsce. To jest właśnie przykład tego transatlantyckiego wymiaru NATO we współpracy przemysłów obronnych.